Jakiś czas temu, kiedy realizowałem swoje pierwsze projekty, albo może nawet jeden z pierwszych projektów, pomyślałem sobie, że jak ktoś z zachodu pokaże mi, jak realizuje się te projekty, to zdobędę taki know-how, to będę tryskał wiedzą. Tak się złożyło pechowo, może mam takiego pecha, że ten pierwszy projekt, w którym ktoś miał mi pokazać, jak to będzie cudownie, wypadł delikatnie mówiąc słabo. Myślę, że miałem więcej patentów na poprowadzenie tego projektu niż ci ludzie, którzy mieli takie gigantyczne doświadczenie. Po tym wszystkim zacząłem się zastanawiać, po tym, po kolejnych projektach, co bym zrobił inaczej, co powinno się zrobić inaczej, jak powinno poprowadzić się projekt, aby zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu. I o tym wszystkim chcę powiedzieć Państwu w tym filmiku. Ja nazywam się Janusz Pieklik i w Business Global Consulting odpowiadam za rzeczy związane z systemami E R P, z zarządzaniem produkcją. Moim wielkim, wielkim punktem zainteresowania jest harmonogramowanie produkcji, jak i również produkcja cztery zero, czyli ogólnie rozumiana cyfryzacja przedsiębiorstw. No, jestem wielkim fanem linii teorii ograniczeń. Proszę Państwa, no tak. Z jednej strony pomyślałem sobie, że przecież te metodyki Prince drugi, ASAP, P M I, A I M, SureStep, Boże, przecież to jest, to jest rewelacja. Siedzieli nad tym świetni ludzie. No i tak, jak się to czyta, to naprawdę to się trzyma kupy, to ma ręce i nogi. Tam mówimy, że muszą być jakieś cele, trzeba powołać jakiś zespół, tym zespołem trzeba zarządzać. No, bez tej metodyki też bym o tym wiedział, tak szczerze mówiąc, albo szybciej czy później bym na to wpadł. E, ale no rzeczywiście, to nie jest nic złego, co tam pisze. Rzeczywiście tak trzeba. Trzeba wiedzieć, po co wydaje się parę milionów złotych na przykład. Że co my chcemy osiągnąć. No to wydaje się oczywiste. Trzeba powołać ludzi, trzeba tymi ludźmi zarządzać, trzeba w odpowiedni sposób sprawdzać te zadania. Fajnie. Wszystko pięknie, ładnie. No i tak na tym jednym z pierwszych projektów robiłem wszystko tak, jak ta metodyka każe. No i się okazało, że na wydruk paragonu, a była to bardzo duża sieć sprzedaży, na wydruk paragonu czekało się czterdzieści minut.
A żeby zaksięgować transakcję, trzeba było uruchomić dodatkową zmianę dla księgowości, bo w trakcie normalnej, normalnego dnia pracy nie było mocy na serwerze, który wtedy był bardzo wypasionym serwerem. Były inne projekty. Były inne projekty, na których były sukcesy, ale jednak postępując zgodnie z tą metodyką pojawiło się, pojawiły się problemy, że trzeba wytworzyć na przykład bardzo dużo modyfikacji, że umówiliśmy się na jakiś zakres, powiedzieliśmy sobie o tym zakresie, zdefiniowaliśmy, podpisaliśmy się pod tym zakresem, a jednak powstało, powstały setki modyfikacji. Były też takie projekty, w których opisaliśmy sobie, jak ten model docelowy będzie wyglądał i niestety nie udało się tego uruchomić. No i to wszystko spowodowało, że zacząłem sobie zadawać pytania, dlaczego te projekty nie wychodzą. Oczywiście natrafiłem na pewne statystyki. Swego czasu była taka popularna statystyka Boston Standish Group, która pokazywała, że tylko dwadzieścia osiem procent projektów kończy się sukcesem, ale to mnie średnio satysfakcjonowało. Ja chciałem mieć sukces. Ja chciałem, żeby te porażki to były gdzieś tam w mojej konkurencji, nie u mnie, a chcę być człowiekiem sukcesu. No ale żeby być tym człowiekiem, to musiałem sobie zadać, zadawać pytania. Gdzie się rozjechałem? Gdzie powstał ten gap? Gdzie powstała ta delta taka, w której nie potrafiłem tego wychwycić szybciej? Co dzisiaj na tym samym projekcie, zakładając, że mam ten wehikuł czasu, umiałbym się cofnąć, co dzisiaj zrobiłbym inaczej? Jakich błędów nie chciałbym popełnić? Dlaczego wtedy mi się nie udało? Dlaczego ja albo inni nie dotarliśmy z pewnymi argumentami, które, które po czasie okazały się słuszne? No tak, to wszystko spowodowało, że na początku doszedłem do wniosku, że tak, na tych projektach spisujemy koncepcję. Taki projekt, tak jakbyśmy budowali dom i mówimy, mamy projekt domu. No tak, ale jeżeli ktoś się budował, to wie, że między projektem a tym, co jest naprawdę, jest pewna delta. Tu jest podobnie. Ale jak tą deltę zminimalizować? Czyli doszedłem do pewnego wniosku, że nie da się w stu procentach opisać potrzeb stanu docelowego. Czyli musimy sobie powiedzieć, że na skutek tego, że mogą być różne czynniki rynkowe, mogą być różne uwarunkowania wewnętrzne, najróżniejszego rodzaju zmiany, które też nam tą deltę mogą zaburzyć, albo ta delta jest, albo inaczej, albo opisaliśmy to wszystko na zbyt dużym poziomie ogólności. No tak, ale ta koncepcja w S A P-ie to ma ponad tysiąc stron.
Hmm. No to co, ma mieć pięć tysięcy? Wtedy będzie dobra? Hmm. Zapisujemy czasami, że system ma realizować, że powinien być zgodny z ustawą o rachunkowości i innymi ustawami. No ale te ustawy mają kupę stron. No i właśnie na, na gruncie tych przemyśleń, tak, trzeba było powiedzieć, co, nie definiować tego zakresu? Nie, no zakres musi być. Musimy wiedzieć, do której latarni mamy dopłynąć tym statkiem. Ten zakres musi być. Ale musimy inaczej tym zarządzać. Musimy z definicji założyć, że zmiany są, były i będą. I chodzi tylko o to, żeby były jak najmniejsze. Realizacja tych projektów, tych według tych klasycznych metodyk polega na tym, że robimy koncepcję, potem coś się dzieje, dzieje, jakieś szkolenia, my nie mamy systemu docelowego, no i za pół roku albo za osiem miesięcy, może za dwanaście dowiadujemy się, ale nam nie o to chodziło. Na każdym projekcie. No to żeby zminimalizować to, na, nam nie o to chodziło, to bądźmy bliżej, sprawdzajmy mniej i posuwajmy się itera-, iteracyjnie. A co to jest? A to jest podejście zwinne. Wpadłem na to jakiś czas temu, ale nie ja to wymyśliłem. Ja po prostu szukałem tych metod, wpadłem na podejście zwinne w produkcji oprogramowania i postanowiłem przerobić tą metodykę zwinną pod potrzeby dużych, ciężkich, wielkich projektów. Oczywiście to nie jest podejście zwinne w stu procentach, ja to opisuję gdzieś tam w swojej publikacji, którą można na stronie shop kropka b g c kropka com kropka p l nabyć, ale jest to podejście, w której mam liczby, w której mogę coś mierzyć, w którym mam zwrotkę i umiem zaangażować zespoły po obu stronach. Czy jest to w stu procentach skuteczne podejście? Nie. Ale lepszego nie znam na dzień dzisiejszy. Dlatego, kiedy po raz pierwszy w Polsce realizowałem projekt i wszyscy patrzyli na mnie jak na szaleńca, kiedy niektórzy przysyłali pisma z A G H U podpisane przez profesorów, że to jest błędna droga, mogę im dzisiaj pomachać. Panowie profesorowie, mnie się udało. Zapraszam na lekcję. Zrobię wam chętnie z tego egzamin. Musicie się douczyć. Dzisiaj świat wybrał metodyki zwinne i to parcie na, metody, na, na to metodyki zwinne jest silne. Zauważył to już jakiś czas temu S A P, że klienci chcą metodyk zwinnych, prostszego podejścia, innego pracowania na projekcie, ponieważ nie odnosimy zamierzonych sukcesów. No i między innymi Activate, ta nowa metodyka na to odpowiada. I również chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Czy się to Państwu podoba, czy nie? Na każdym projekcie szybciej czy później pracujemy zwinnie.
Przykładem tego może być, że uruchomiliśmy system. Spotykamy się na komitecie sterującym. Ja to jak mantrę powtarzam. I mamy trzydzieści problemów. Spotykamy się po tygodniu, znowu mamy trzydzieści problemów, żeby było gorzej tych samych. Po miesiącu znowu mamy trzydzieści problemów. Po kolejnym znowu trzydzieści problemów. No to co? Ci ludzie tam nie pracują? Nie. To, co raportujecie według tych swoich skostniałych metodyk, nie odzwierciedla tego, co tam się robi, bo ci wasi konsultanci zasuwają jak mróweczki od ósmej do dwudziestej drugiej, mało śpią, mało jedzą, ledwo żyją, mają podkrążone oczy, a wy ciągle mówicie o tym samym. Czyli wy, project managerowie, nie wiecie, co się na tym projekcie dzieje. Dlatego potrzebujecie metodyki zwinnej, w której mamy liczby. Wiemy, ile jest błędów, ile zostało rozwiązanych, co przed nami. A jak się pojawia nowe zadanie, trzeba je po prostu zdefiniować. Taka jest natura tych projektów, że niestety nowe zadania są, były, będą. Tylko niech nie będzie ich większość. I wtedy się uda. Jeżeli spodobało Ci się, daj lajka. Dziękuję. Do widzenia.